Wczoraj pojechaliśmy pociągiem do dentysty, a dlatego tak daleko, gdyż w naszym mieście za takie zabiegi, które mieliśmy z mężem, wyliczyli nam czterdzieści tysięcy więcej. No i u nas nie ma doświadczonych implantologów, a takiego szukaliśmy i znaleźliśmy najtańszego. Kilka ofert tam złożyliśmy, ale ten był najtańszy. On jest z Stalowej Woli, może znacie go z TikToka. Ale jesteśmy, my jesteśmy bardzo zadowoleni, pomimo tam różnych krytycznych zdań. Mąż już jest po ząbkach, ma już ładne zęby. O, widzicie, traktowali nas jak V I P-ów. Wiadomo, że no my płacimy dość duże pieniądze, ale miał, był poślizg dwugodzinny i w ramach rekompensaty pani dyrektor powiedziała, że możemy sobie zjeść, y, na ich koszt obiadek. Mąż sobie coś tam wybrał. Ja mogłam tylko zjeść zupę, bo ja byłam w trakcie zabiegów, także nic nie mogłam twardego zjeść, ale no, miło z ich strony, że szanują na, nasz czas. Ale powiem Wam, że no, jestem bardzo zadowolona w ogóle, jak robią. Nic nie boli, wszystko się pięknie goi. No, myślę, że będę miała ładny uśmiech, może Wam kiedyś pokażę. Z powrotem już jedziemy pociągiem. Na bieżąco miałam informacje i zdjęcia o Bobiku, bo trochę tęsknił, ale nie było źle, syn mówił. No, przesiadka była w Warszawie, na Centralnym, także mieliśmy godzinę. Wyszłam zrobić Wam zdjęcie i synowi też wysłałam, żeby nam trochę zazdrościł, jacy to my światowi jesteśmy. A tutaj już jest dzisiaj, Bobiczek szczęśliwy, kawkę rano już piliśmy. Tu nie patrzcie, no waży się, ale ja sobie popuściłam, za bardzo podjadam między tymi posiłkami dwoma. Jakbym się trzymała, to by było dobrze. Obiadu dzisiaj jako takiego nie musiałam gotować, bo zobaczcie, to wszystko co widzicie, to są jakieś resztki. Została fasolka, to jest od niedzieli jeszcze obiad, te ziemniaczki darmowe, ta darmowa sałata. Mówię, no nie, ja to muszę wykorzystać. I zrobiłam taką sałatę, tam dodałam ten groszek do tej sałaty, jakieś nasiona, oliwę z oliwek. Y, tu wygląda tak nasz obiad, podpiekłam te zie-, ziemniaczki. Powiem Wam, że bardzo dobre to było, trochę mało może jak dla moich chłopców, ale, ale najedli się, nic tam nie mówili, ale myślę, że było mało. Później przyszedł wnuk do nas, to zrobiłam mu jajka, bo już było, my byliśmy już po obiedzie. Awokado i groszku mu troszeczkę tam zostało, to włożyłam. I Wam powiem, że smakowało mu, zjadł i później miał drzemeczkę. A ja jeszcze w międzyczasie, jak on spał, to ten boczek darmowy, który zostałam, skroiłam sobie i na pewno go jutro wykorzystam. I oczywiście stopiłam. Była drzemka, o, snują się narzeczony z narzeczoną. O, odwalali, mówię Wam, to są łobuzy takie. A później taki chill out sobie wszyscy zrobiliśmy. Po kolei Wam pokazuję. O, księżniczka, tu babcia, no i dziadek ze swoim księciem. No i teraz wiecie, dlaczego ja muszę oszczędzać. Na dentystę. To jest moja kolacja. Na szczęście mam tak fajnie zrobiony, mam tymczasowe jakieś tam nakładki, ale mogę normalnie jeść, także super. Jestem bardzo zadowolona, bo bałam się, że nie będę mogła jeść. Dołożyłam sobie jeszcze